I dąż do tego, żeby coś tworzyć. Uczyć innych czegoś, co umiesz. Nawet jeśli umiesz troszkę, ale bardziej, lepiej, troszkę więcej niż inni, już możesz ich uczyć. Zobaczysz, że z tego otrzymasz inny rodzaj spełnienia. Chodzenie sklepami, to jest mekka sklepów w Nowym Jorku. Wszędzie sklepy, marki, wszystko wokół. Trudno o bardziej takie dostępne miejsce z tym wszystkim. Jeśli bym łaziła po sklepach, roztrwoniłabym swoją energię. Ja bym nie miała rdzenia. Jeżeli bym tam poszukiwała szczęścia albo wypełnienia tej pustki, z którą każdy rano się budzi, bo codziennie trzeba zasłużyć swoje szczęście, codziennie trzeba nakarmić ciało jedzeniem, ubraniem, sportem i codziennie trzeba nakarmić duszę. Dusza jest głodna. Trzeba jej dostarczyć szczęścia, poczucia radości. Jeżeli szukasz tego poczucia w sklepach, nigdy nie będziesz w pełni szczęśliwy. Poza tym wyssą ci tą energię. To jest jak narkotyk, który sprawia, że czujesz niby coś ci daje, ale tylko zabiera. Nie szukaj szczęścia w sklepach. Jeżeli czegoś potrzebujesz, oczywiście, ale na dłuższą metę bądź ze sobą szczery. Jak się czujesz po odwiedzeniu dużej ilości sklepów, centrów handlowych, po odwiedzeniu miejsc, gdzie jest duże skupisko ludzi, którzy coś od ciebie chcą, a ty na to wszystko reagujesz? Nawet po odwiedzeniu dużych, znanych muzeów, bo to jest przecież przymus, to przecież must, musisz zobaczyć wszystkie muzea. Jak się czujesz? Nie masz energii. Czasami nawet może głowa zaboleć. Więc po co to robisz? Albo wszyscy to robią. Przestań robić to, co wszyscy. Goń swoje szczęście. Sporządź tą listę z wszystkim, co tobie daje radość i co sprawia, że rośniesz. I nagle staje się ciebie więcej. 2 razy, 3 razy, 10 razy więcej. I tylko to rób. I każdy raz siebie pytaj, patrząc na wszystko, co stworzyli inni. Co stworzę ja? Co chciałem stworzyć, jak byłem dzieckiem? Jakie miałem pomysły? Zapisuj zawsze pomysły. Cokolwiek przyjdzie do głowy, zapisuj, bo uciekają szybko. To jest twoja odpowiedzialność. Wszystko zapisać, utrwalić, powrócić do tego i myśleć nad tym, jak to wcielić w życie. Po co to wcielać w życie? Dla swojego szczęścia. Gonimy szczęście. Naszym celem jest szczęście. Im więcej szczęścia, tym lepiej. Bo szczęście uzasadnia nasze bycie tutaj. Więc sporządź listę tego, co cię cieszy oraz cały czas zadawaj sobie pytanie, co stworzę. Co stworzę? Do zobaczenia.